Cześć, witaj w kolejnym odcinku na kanale Skin Ekspert. Długo się zastanawiałam, czy podejść do dzisiejszego tematu i jak do tego tematu podejść, bo z jednej strony produkty nacomi Next Level, wyższy poziom pielęgnacji, czy może nacomi Next Level, na co mi to? Gdy zaczynałam pracę jako Skin Ekspert siedem lat temu, to produkty ze składnikami aktywnymi takimi jak retinol czy kwasy, peptydy, ceramidy, właściwie takich produktów można by ze świecą szukać. Było bardzo ciężko znaleźć e, konkretne produkty w przystępnych cenach. Nagle okazuje się, że mamy ich mnóstwo, wyrastają kolejne marki, kolejne produkty jak grzyby po deszczu, ale czy wszystko złoto, co się świeci, czy na pewno wszystko, co ma napisane procenty, to jest to, co powinniśmy chwycić natychmiast i kupić e, i używać w naszej pielęgnacji? Sprawdźmy to na przykładzie marki nacomi. Jeśli jeszcze mnie nie znasz albo jesteś tutaj po raz pierwszy, nazywam się Agnieszka Zielińska. siedem lat temu stworzyłam usługę Skin Experta i można powiedzieć zawód Skin Experta i od siedmiu lat uczę, jak pielęgnować skórę skutecznie. A żeby Ci to ułatwić, stworzyłam narzędzie do samodzielnej diagnozy My Skincare Box, w którym za rękę prowadzę Cię przez meandry pielęgnacji Twojej skóry i skutecznych kosmetyków. Linia Next Level marki nacomi wydaje się być bardzo interesująca. Oczywiście można w niej odnaleźć trochę inspiracji z innych marek, ale to dzisiaj nie jest nasz istotny temat. Mamy przede wszystkim produkty, kosmetyki, które ja klasyfikuję jako serum aktywne, czyli e, kosmetyki, które mają składniki, które coś naszej skórze mają zrobić. Co i jakie składniki kon- konkretnie? O tym za moment. Produktów w ogóle w całej linii Next Level jest dwadzieścia dziewięć, dość dużo i zacznijmy sobie od tego, żeby je trochę uporządkować. Na ekranie widzisz całą gamę Next Level z moim poszeregowaniem, uszeregowaniem na konkretne funkcje kosmetyków, czyli mamy jedno serum antyoksydacyjne, mamy trzy serum nawilżające, mamy jeden krem nawilżający, mamy serum aktywne, takie na, na, najmocniej aktywne, mamy kwasowych osiem, retinolowych cztery, inne, o nich też dzisiaj powiem kilka słów, jest ich pięć. Mamy również trzy filtry U V, czyli trzy kremy z filtrami U V i cztery produkty, które są według mnie zupełnie innej kategorii, w tym produkty do stosowania pod oczy. Zazwyczaj staram się zacząć od plusów, a dopiero potem przejść do potencjalnych minusów. Natomiast chciałabym dzisiaj zacząć od tego, żeby wyjaśnić Ci, skąd moje wątpliwości, skąd moje zastrzeżenia i jednocześnie wynikający z tego brak zaufania do produktów Next Level, które prawdopodobnie, jeżeli obserwujesz moje filmy od jakiegoś czasu, to już wiesz, że praktycznie nigdy się nie pojawiają w rekomendacjach. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że nie do końca ufam claimom marketingowym, albo inaczej, nie do końca ufam markom, których tak zwane deklaracje marketingowe czy claimy marketingowe są trochę w moim odczuciu na wyrost. Czyli jeżeli czytam, że produkt obiecuje, że da mi szczęśliwe pory, happy pores, albo mam być jak Feniks, czyli jak rozumiem odrodzić się z popiołów, to dla mnie to jest troszeczkę za bardzo marketingowe w stosunku do tego, czego oczekuję od kosmetyku. Ale można powiedzieć, że dobra, Zielińska, czepiasz się naprawdę, jakby to jest marketing, każda marka ma swój własny. Są marki, które dużo bardziej jeszcze obiecują gruszki na wierzbie i to prawda. Natomiast jesteśmy przy Next Level i trzymamy się tej marki. Kolejna rzecz. Nauczyliśmy się i przyzwyczailiśmy się trochę, że skład jest pewnym punktem odniesienia i to, co jest na opakowaniu, możemy na to przymknąć oko, na to, co jest na opakowaniu, ale jednak ten skład e, powinien nam tutaj dać w pełni wiarygodne informacje. No i okazuje się, że nacomi Next Level podważa tę dotychczasową wiarę, że tak jest, bo jak się okazuje, trzeba bardzo mocno się naszukać, żeby dojść do sedna, co w danym kosmetyku się znajduje. Przykład, który chyba najbardziej jest popularny, który też pojawiał się na Instagramie jako element analizy, to ceramidy pięć procent. Ceramidy pięć procent na opakowaniu sugerują, że w produkcie jest pięć procent ceramidów, które mają odbudować barierę skórną, wpłynąć pozytywnie na część lipidową naszej skóry, przyspieszyć odnowę, regenerację, być świetnym preparatem po zastos- do zastosowania po zabiegach, po retinolu, po podrażnieniu skóry, świetnym w tym momencie zimą teraz. No i gdzie jest haczyk? Produkt nazywa się Ceramides pięć procent, czy Ceramides pięć procent, jeżeli czytamy już po angielsku, bądź Ceramides pięć procent, ale już widać pod spodem, że pięcioprocentowe stężenie owszem jest, ale składnika, który nazywa się S K myślnik Influx R V M B.
To jest cały kompleks składników, w którego skład wchodzą ceramidy, ale jeżeli przeczyta się całą kompozycję, a nie jest to problem, żeby dojść do tak zwanych danych technicznych tego składnika, wymaga trochę czasu, wymaga zalogowania się, założenia konta w niektórych portalach, ale da się do tego dojść. To nie jest to, czyst, to nie są czyste ceramidy, co daje nam sygnał, że paradoksalnie, jakby, może inaczej, są informacje, które mówią, że składników aktywnych czy masy aktywnej w tym całym kompleksie jest około dwóch procent. Ja znalazłam informację o tym, że ceramidów prawdopodobnie w tym całym kompleksie jest około półtora procenta i mówimy o kompleksie jakby całym, w zależności teraz od tego, jak został on użyty w produkcie, to jeszcze się zmienia, to może się zmieniać to stężenie. Natomiast jedno jest, można powiedzieć, całkiem pewne. Nie mogę powiedzieć stuprocentowo pewne, bo nie znam jakby receptury technologicznej tego produktu, ale te dane, które, do których mogę dotrzeć, one pokazują, że w tym produkcie nie ma pięciu procent ceramidów. Co oznacza, że trochę mamy wprowadzanie nas w błąd. Z jednej strony nie, jakby tutaj producent się może wybronić, przecież podałem informację, że jest tego kompleksu pięć procent. Natomiast dla przeciętnego konsumenta to jest informacja, tam jest pięć procent ceramidów versus inne produkty, które mają tych ceramidów mniej, no to dlaczego on jest tak tani, a inne są drogie, a mają mniej składnika? To nie wynika z samej czystości, jakości, obecności stężenia konkretnego ceramidów, to jest stężenie określonego kompleksu z ceramidami. W związku z tym, jeżeli spojrzymy bardziej mm, z perspektywy skóry, tego, co rzeczywiście ten produkt może naszej skórze zrobić, to raczej nie nazwałabym tego produktem odnawiającym barierę hydrolipidową, czy nie wkładała w kategorię czy w funkcję e, serum lipidowego do odbudowy bariery hydrolipidowej, a raczej patrząc na skład, będzie to całkiem niezłe serum nawilżające. Kolejny taki produkt, który też wzbudza, no coś we mnie wzbudza i jak widzisz właśnie na ekranie, to jest takie trochę, no coś mi nie gra. To jest serum antyoksydacyjne o nazwie Vitamin C piętnaście procent, czyli serum z witaminą C piętnastoprocentową. No i znowu, ponieważ jestem wielką fanką witaminy C, e, głównie w postaci kwasu askorbinowego, ale jakby całościowo witamina C jest przeze mnie uważana za królową e, witamin w pielęgnacji, no to jak widzę piętnastoprocentowe stężenie witaminy C w produkcie, to już jestem zaintrygowana. E, spodziewam się, że to będzie jedna witamina C, która jest w stężeniu piętnastoprocentowym.
Jakież jest moje zdziwienie, kiedy sięgam po produkt Next Level i patrzę, że tam są trzy witaminy C, czyli kwas askorbinowy i dwie pochodne, każda w innym stężeniu i producent je dodał sobie stężenia na opakowaniu i razem zrobiło nam to piętnaście procent. No, nie do końca to się zgadza z, z perspektywy tego, co wiemy i z chemii, i z kosmetologii. To trochę tak, jakbyś, drogi widzu, widzko, powiedziała swojemu partnerowi, partnerce, płeć obojętna, kochanie, kup trzy kilogramy jabłek, ale odmiany Jonagold. Twoje kochanie wraca i mówi, kochanie, kupiłem trzy kilogramy jabłek. Wziąłem po trochę z każdej odmiany. Robi ci to jakąś różnicę? Jeżeli akurat konkretnie chciałaś Jonagoldy, czy chciałeś Jonagoldy, albo nie wiem, antonówki pod szarlotkę, cokolwiek, no to będzie to robiło różnicę. I w przypadku skóry może tak, witamina C można powiedzieć, no dobra, niekoniecznie może to zrobić aż tak wielką różnicę, choć akurat te pochodne, jedne są rozpuszczalne w olejach, jedne są rozpuszczalne bardziej w wodzie, jedna mniej stabilna, druga bardziej stabilna. Trochę mi to nie do końca gra, zakładam, że tutaj producent zadbał o bezpieczeństwo i o stabilność swojego produktu. Natomiast to piętnaście procent zsumowane z trzech różnych pochodnych, z trzech witamin C, trochę mnie no gryzie. Gryzie mnie to i nie do końca mi się to podoba. Kolejne produkty, do których mam zastrzeżenia, to już bardziej z perspektywy tego, jak mogą działać na skórę i jak mogą potencjalnie nie do końca dać radę, czy nie do końca dać coś dobrego skórze, to produkty z niacynamidem. W ogóle niacynamid jest prawie wszechobecny w produktach Next Level. Prawie w każdym produkcie, prawie, gdzieś się ten niacynamid przebija, a to w mniejszym, a to w większym stężeniu. Ale mamy dwa konkretne produkty z niacynamidem, jeden piętnastoprocentowy, drugi dwudziestoprocentowy. Nie ukrywam, z perspektywy skóry zastanawiam się w ogóle, po co taka wysoka dawka tego składnika. Wiemy oczywiście, że niacynamid może, czy nawet jako witamina B trzy regeneruje skórę, zmniejsza zaczerwienienie, zwęża ujścia mieszków włosowych, czyli jest w stanie zwęzić pory. Niemniej jednak mamy doświadczenia, że niacynamid już w stężeniu dziesięć procent jest w stanie drażnić skórę, a co dopiero piętnaście procent, a co dopiero dwadzieścia procent. Czy mamy gdzieś jakiś limit, który mówi stop i więcej nie wchodzimy, bo nie ma sensu? Wiemy w przypadku kwasu askorbinowego, że powyżej dwudziestu procent stężenia kwasu askorbinowego nie ma mocniejszego działania tego składnika.
Więc to nie jest tak, że będziemy sobie dokładać dwadzieścia pięć procent, trzydzieści procent kwasu askorbinowego i skóra będzie jeszcze lepiej działała, mamy jeszcze lepsze serum antyoksydacyjne. Nie znalazłam takich informacji odnośnie niacynamidu, ale zastanawiam się, czy tutaj też nie występuje podobna korelacja, czy te dwadzieścia procent to nie jest za mocne, czy to nie jest za duże. Mało tego, to jest akurat serum, które byłoby bardzo ciekawym produktem, gdyby nie to dwadzieścia procent. W serum tym oprócz niacynamidu jest azeloglicyna, jest arbutyna i jest pochodna witaminy C, więc rzeczywiście kombinacja składników rozjaśniających przebarwienia. No ale w tym momencie mam dwie wątpliwości. Albo patrząc na to, jak w poprzednich produktach były pewne rzeczy komunikowane, nie mamy tutaj dwudziestu procent niacynamidu, no i wtedy rzeczywiście można by używać tego produktu, albo to jest produkt, z którym trzeba jakby obchodzić się bardzo ostrożnie, bo bałabym się tutaj u niewprawionych skór, u skór, które są e, nieprzyzwyczajone do e, ostrych, mocnych składników, bałabym się jakiegoś podrażnienia. E, Przyznam szczerze, że nie odważyłam się nałożyć tego produktu na, na swoją skórę, e, wiedząc, jak ona reaguje na różnego rodzaju składniki. Mogę bez problemu nałożyć pięćdziesięcioprocentowy kwas pirogronowy. Co do tego produktu nie byłam przekonana. I skoro jesteśmy przy wysokich stężeniach, to mamy jeszcze jeden produkt, czyli kwas migdałowy w stężeniu trzydziestu procent. Znowu pojawia mi się w głowie pytanie, po co? Pielęgnacja domowa ma być tym, co stosujemy regularnie, ma coraz mocniejsze składniki, ale czy my naprawdę chcemy wskakiwać w kategorię pielęgnacji profesjonalnej, gabinetowej i robić sobie tak trochę bezrefleksyjnie, no bo skoro jest dostępne, to jest bezpiecznie, trzydziestoprocentowe stężenia kwasów różnego rodzaju są dostępne. Jakby cały czas jestem zdziwiona, że niektóre produkty można bez problemu kupić i podejrzewam, że wszystkie osoby pracujące w części profesjonalnej tak samo się wściekają bądź oburzają jak, jak ja. No niemniej jednak, jakby mamy, pojawia nam się trzydzieści procent kwasu migdałowego, to jest jeden z, z najłagodniejszych kwasów, ma dość dużą cząsteczkę i tego kwasu użyłam, mając doświadczenie z czterdziesto-sześćdziesięcioprocentowym kwasem migdałowym, użyłam go na swojej skórze. Zazwyczaj moja skóra po zastosowaniu kwasu migdałowego reagowała genialnie. Właściwie mogłam zrobić sobie taki zabieg przed wyjściem rano, potem nałożyć krem nawilżający i prawie moja skóra była jak, jak po liftingu, bo taki efekt ten kwas na mojej skórze w pierwszym momencie wywoływał. Zazwyczaj nie było jakiegoś mocnego złuszczania, nic się nie działo. Mówię o moich, moich odczuciach. Użyłam tego produktu, Przyznaję, żeby nie było, zatrzym-, utrzymałam go na skórze trochę dłużej niż rekomenduje producent, ale też znam swoją skórę, wiem jak reaguje, e, wiem jak sobie z nią poradzić. No, znowu mam pewne wątpliwości. Nie wynikają one z, jakby inaczej, nie znalazłam informacji, które by miały podważać skład tego produktu. Ja absolutnie nie chcę tego w tym momencie robić. Dzielę się ze swoimi wątpliwościami. Po pierwsze, kwas migdałowy ma dość specyficzny zapach, jak każdy kwas. Zazwyczaj śmierdzi, można delikatnie wyłapać nutę migdałową. Tu miałam dość przyjemny zapach i przyjemny odbiór samego produktu. Poza podrażnieniem w okolicy policzków nic więcej na mojej skórze się nie działo, ale ani nic dobrego, ani nic złego. No to podrażnienie było dość mocne, nie ukrywam. Więc to oznacza, że tam jest, zresztą sprawdzałam P H, ono jest kwaśne, ale w przypadku kwasów ważne jest nie tylko P H, ale również moc kwasu, czyli tak zwane, nawet nie tak zwane, P K A. I w przypadku kwasu migdałowego, wiemy, to są wartości P K A, są stałe, P K A wynosi trzy czterdzieści. Ja sprawdziłam P H, zaraz powiem jaka jest tutaj zależność, bo jest. To P H jest około trzech i poniżej, nie mam aż tak precyzyjnych papierków do sprawdzania P H, więc też nie mam stuprocentowej informacji, jakie to P H jest. Natomiast w przypadku kwasów, jeżeli P H jest równe wartości P K A, to ta moc kwasu nie jest aż tak intensywna. I może tak być, że przy wyższym P H, czy przy tym P H mimo wszystko kwaśnym, około trzech, czy le-, lekko powyżej, lekko poniżej, przy kwasie migdałowym ta moc kwasu nie jest aż taka, jakiej ja bym się spodziewała po trzydziestoprocentowym produkcie, czy produkcie z trzydziestoprocentowym kwasem. To bądź co bądź nie jest produkt profesjonalny. Ale tym bardziej szczerze zastanawiam się, po co na co. Można mniejszym stężeniem regularnie osiągnąć te same efekty bez podrażnienia. Nie ukrywam, tydzień, tydzień dbałam o barierę hydrolipidową po to, żeby pozbyć się zaczerwienionych policzków. No nie jest to produkt, po który z przyjemnością chętnie sięgnę po raz kolejny. Tych kilka elementów i tych kilka produktów, które się wyraźnie podłożyły i dały się dość łatwo zweryfikować, jeżeli chodzi o, czy o stęże-, o stężenia, czy o pochodne versus jakby cała komunikacja, to powoduje, że nie mam stuprocentowego zaufania do produktów Next Level i nie jest to mój pierwszy wybór w jakiejkolwiek rekomendacji. Jednak, żeby być jak najbardziej obiektywną, pokażę Ci za chwilę produkty, co do których mam albo małe zastrzeżenia, albo nie mam ich wcale i jeżeli masz ochotę e, popróbować, potestować, posprawdzać, to są to rzeczy, co do których miałabym zdecydowanie e, większe możliwości do postawienia ptaszka, że tak, akceptuję, może być, czyli tak zwany approved e, i możesz z tymi produktami działać. Ciekawe produkty, e, czy takie, które są na tyle przeze mnie zaakceptowane, że mogę Ci je zarekomendować, choć też zaraz dodam jakieś potencjalnie do tego wskazówki, to na przykład produkt o nazwie Shikimic Acid pięć procent, czyli kwas shikimowy w połączeniu tutaj z kwasem migdałowym i z glikolowym. Bardzo lubię kwas shikimowy w pielęgnacji, bo to jest składnik, który działa nie tylko przeciwbakteryjnie, ale również przeciwgrzybiczo. Sprawdza się przy wszystkich zaburzeniach mikrobiomu i przy wszystkich problemach związanych z łojotokowym zapaleniem skóry. Tu w tej kombinacji trochę się obawiam tego kwasu glikolowego siedmioprocentowego jako dodatku. E, sprawdzam na pewno, tak, siedem procent, nie pomyliłam się, bo to może oznaczać, że e, cały produkt może być na początku mocno drażniący. I e, nawet jeśli producent, jakby tutaj e, duży ukłon w stosunku do producenta, bo rzeczywiście jest rekomendacja, żeby nałożyć na, e, w ogóle na dziesięć minut, a za pierwszym razem na dwie trzy minuty. Zgadzam się stuprocentowo, być może nawet na minutę, żeby zobaczyć reakcję skóry, a być może nawet potraktowałabym ten produkt jako produkt jakby drugiego rzutu, takiego mocniejszego, czyli zaczynam z łagodniejszym, o mniejszych stężeniach, na przykład z czystym kwasem migdałowym, a dopiero potem przenoszę się na kwas shikimowy z migdałowym, z glikolowym, wtedy, kiedy mój poprzedni produkt już jest niewystarczający, bo skóra potrzebuje czegoś mocniejszego, ale jest na tyle uspokojona, że nie będzie podrażnienia po samym kwasie. Więc produkt bardzo ciekawy, niemniej jednak, zresztą jak z każdym kwasem, podejdźmy do niego na początku odrobinkę jak pies do jeża, po to, żeby się nie sparzyć, nie ukłuć, tylko wykorzystać jego dobre właściwości w naszej pielęgnacji. Kolejne trzy produkty to trzy serum nawilżające, czyli trehaloza dziesięcioprocentowa, kwas hialuronowy dziesięcioprocentowy, no i wspomniane przeze mnie ceramidy, które wchodzą u mnie w kategorię serum nawilżającego, a maska nawilżająca stworzona przez markę Nacomi w ramach Next Level, potraktowałabym ją nie jako maskę, a jako krem nawilżający. Kolejna kategoria produktów to retinole i mamy cztery retinole, które są w czystej postaci w różnych stężeniach. E, Retinol to retinol. Oczywiście składniki różnią się jakościowo, o tym też już wiemy, ale tu nie mam żadnych informacji i nie jestem w stanie do nich dotrzeć, więc zakładam, że jest to opcja, którą można wykorzystać. I jedno zastrzeżenie znowu, które mam, na niektórych produktach jest napisane pure retinol, czysty retinol, a na niektórych nie. To co, oznacza to, że jedne mają czyste, a drugie mają nieczysty? Coś tutaj w komunikacji cały czas na opakowaniach nie gra i na to bym bardzo mocno zwróciła uwagę na miejscu producenta. Zresztą określenie czysty retinol e, trochę to dla mnie jest dziwne, bo retinol to retinol. E, nie znam nieczystego retinolu. Albo jest pochodna i wtedy jest pochodna, albo jest retinol. E, produkty z bakuchiolem zasadniczo są ok, ale mówiłam też już na filmie o bakuchiolu, na ile rzeczywiście bakuchiol jest w stanie podziałać na naszą skórę, więc jakby sam składnik tak, produkty tak, nie oczekiwałabym jakichś spektakularnych efektów, natomiast nie będę się ich w tym momencie czepiać. Mamy jeszcze trzy kremy z filtrami i zasadniczo można powiedzieć tak, mamy dwa dobre filtry w tych produktach, jeden organiczny, jeden mineralny. Jako filtry miejskie powiedziałabym im tak, mają ciekawą konsystencję, dobrze się wchłaniają, dobrze się sprawiają w pielęgnacji warstwowej. Nie jestem przekonana, czy dwa filtry, to jest moje zdanie, ja cały czas to powtarzam, że dwa filtry w produkcie S P F pięćdziesiąt to jest dla mnie trochę za mało, szczególnie jeżeli chcę skórę chronić przed promieniowaniem pod kątem starzenia i przebarwieniami, to spodziewałabym się po takim produkcie przynajmniej czterech filtrów, czyli kombinacji filtrów czterech, a nie dwóch. Niemniej jednak jako miejski krem, taki do właśnie do położenia na przykład na skórę w tej porze roku, czyli zimą, dlaczego nie? Nie widzę żadnych przeciwwskazań. Mamy jeszcze kilka produktów kwasowych, natomiast tu znowu z jednej strony tak, połączenie dziesięcioprocentowe kwasu migdałowego z P H A czy trzydzieści procent A H A plus P H A, to są takie kombinacje, można powiedzieć, które nie powinny zaszkodzić. Bardziej się mogę zastanowić, po co w pielęgnacji, co mają zrobić, skoro nie znam porządnie stężenia, nie znam pH produktu, nie wiem, jaki będzie efekt na skórze, więc zastosowanie tych produktów trochę graniczy z jakąś formą eksperymentowania na skórze. Ja przyznam szczerze, już nie mam na to ochoty. Natomiast, tak jak powiedziałam wcześniej, jakby to nie są produkty, co do których można by się stricte, konkretnie e, przyczepić, w sensie takim znaleźć informacje, które wskazują, że coś jest z nimi nie tak. To nie oznacza, że tych informacji nie ma, ale ja ich nie znalazłam, w związku z tym nie będę nic złego o nich mówić. Można stosować odpowiednio wprowadzając je do swojej pielęgnacji W tym może Ci pomóc oczywiście My Skincare Box, bo to jest właśnie narzędzie do tego, żeby poukładać swoją pielęgnację i wiedzieć, który produkt kwasowy, e, użyć kiedy, bo to jest najważniejsza kwestia. Cała jakby marka Next Level dla mnie to jest za dużo produktów z mocnymi składnikami. E, I trochę mam wrażenie, że patrząc na te wszystkie produkty można dostać pewnego kociokwiku, e, jakiegoś szaleju wzroku, bo nie wiadomo za co chwycić, bo, e, i to pachnie, i to nęci. E, więc na spokojnie, zdroworozsądkowo zawsze stawiamy na pierwszym miejscu skórę, czego ona potrzebuje, a nie to, co obiecuje nam na opakowaniu producent. E, z takim podejściem w większości wypadków będziemy na wygranej pozycji, a nie na przegranej pozycji. Mam nadzieję, że moja opinia o tych produktach, analiza, której dokonałam w związku z produktami Next Level, pomoże Ci wybrać te produkty, które dla Twojej skóry będą ok, a zrezygnować z tych, które dla Twojej skóry są w ogóle niepotrzebne, bo taki jest cel pielęgnacji zawsze. Dopasowujemy produkty do potrzeb naszej skóry. Napisz w komentarzu, jakich produktów Next Level używałaś, używałeś i jak Ci się one sprawdzały. Jestem bardzo ciekawa, bo to może dać nam większy pogląd na całą markę, na wszystkie te produkty i albo doprowadzić do rozszerzonego researchu, analizy, a być może do zmiany mojego podejścia do tej marki, no bo w końcu nigdy nie mów nigdy. Jeśli jeszcze zastanawiasz się, czy warto kupić My Skincare Box, to powiem tak, warto, a to co pokazałam przy marce Next Level, nacomi Next Level, myślę, że tylko podkreśla wagę tego, żeby mieć stabilne, skuteczne narzędzie do układania własnej pielęgnacji. Ja mam dla Ciebie jeszcze jedną zachętę. Po pierwsze, nie wiem czy wiesz, jest wersja mini albo tak zwana light za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a do wersji droższych za sto osiemdziesiąt dziewięć i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dokładam Ci kupon trzydziestozłotowy czy voucher trzydziestozłotowy na zakupy w sklepie skin wisdom kropka p l na kosmetyki, takie, które rzeczywiście są sprawdzone, dobre i będą potrzebne Twojej skórze.